Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Marzyciel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, e, gdzie jak co dzień powykonujemy sobie tę misję. E, trzeba przyznać, że e, mam, zostały nam już tylko dwie misje, które możemy aktualnie wykonać. Naprawdę uwinęliśmy się z tym e, bardzo dzielnie. E, myślę, że będziemy w stanie dzisiaj otworzyć jakieś e, skrzyneczki, e, więc zaczynamy, zaczniemy od starcia solo. E, nie za bardzo lubię grać te starcia solo, bo oczywiście e, ma duże znaczenie, e, gdzie cię da na mapie, ale zaczynamy od starcia solo, ponieważ dawno nie grałem. E, rozwalimy sobie szybko e, jak największą liczbę skrzynek, jaką się da. No i zobaczymy, jak nam będzie szło. E, póki co mamy dwie, dwa power cube'y, e, będą za chwilę trzeci, będzie za chwilę trzeci. E, tutaj musimy e, od tej Shelly tutaj... O, udało nam się, mamy jeszcze dodatkowo tego, e, ten kubeczek i nie powinno być teraz e, najmniejszych problemów, aby tutaj zabić tego bula. E, tak, e, tutaj mamy, chciałem powiedzieć, że mamy tego e, El Primo, ale go nie mamy. Oj, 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 oj. Tu było naprawdę już na e, skraju. Już naprawdę prawie padliśmy, ale na szczęście udało się e, wyeliminować. Mamy teraz pięć tych, tych stacków, pięć power cube'ów. Myślę, że możemy się zaczaić na tego e, tutaj Broka. E, on za chwilę będzie musiał się, że tak powiem, e, kapitulować, e, bo ta mgła do niego przyjdzie, e, więc po prostu musimy go sobie tu wyczekać. On nie będzie miał za chwilę jakby tutaj... O, już nawet możemy do niego wbijać. On tutaj nie powinien mieć żadnych e, szans. O, dobrze, dobrze. Udało nam się wy- go wyeliminować, ale z Karlem chyba już e, nie będzie najmniejszych szans, chociaż e, fantastycznie e, to zrobiłem. Udało się wygrać. Zajmujemy pierwsze miejsce. Uch, ale emocje, naprawdę to było bardzo dobre z mojej strony, powiem e, tak troszkę nieskromnie. No nic, gramy kolejne starcie solo. E, naprawdę, naprawdę e, emocjonująca rozgrywka, e, więc bardzo fajnie. E, no i dobrze, dało nas nawet w dobrym tutaj miejscu, bo mamy jedną skrzynię od razu. E, tutaj powinna być druga skrzynia, e, czyli drugi ten Power Cube. Tutaj widzę, Shelly jest e, chyba A F K, więc e, chyba ją po prostu zabiję. E, tak, e, w ostatnim momencie, to ona chyba ro- robiła jako przynętę, e, bo jakby się obudziła. Mamy teraz bardzo dobrą sytuację, cztery Power Cube'y. E, za chwilę będzie piąty, zgadza się. E, tam był ten kubeczek z K F C, ktoś go wziął, więc muszę uważać. E, w międzyczasie wezmę sobie tutaj szóstego, e, Power Cube'a. E, tutaj mamy, e, Pamkę, ona tutaj, e, będzie chciała mnie wyeliminować. E, tutaj mamy... Oj, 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 udało się.
Udało się. E, zostało pięciu zadymiarzy, w tym ja. Muszę uważać, bo mam mało punktów życia. Mm, zajmiemy już na pewno dosyć czwarte, co najmniej czwarte, e, wysokie miejsce. O, tutaj będę miał ten kubeczek. Ja po prostu na niego tutaj poczekam. E, poczekam i po prostu, e, do kogoś sobie wjadę. Myślę, że mogę tam. E, nie powinien mieć najmniejszych, e, szans. E, kwestia, co ja tu teraz mogę, e, zrobić. Za chwilę będę miał dostępnego, e, Ultimate'a. E, i w międzyczasie wydaje mi się, e, o, i ten, że tak powiem, kiełek sam się wyeliminował. E, wygrywamy z kiełkiem. Ło, nie zauważyłem, nie zauważyłem, że ta Jessie, e, ma to wzmocnienie. No i niestety, e, lub stety zajmujemy dobre drugie miejsce. Mm, zmieniamy sobie tryb. E, myślę, że możemy zagrać w napad. Ale jak, jak widzieliście w poprzednim odcinku, Daryl w napadzie, e, naprawdę, e, daje radę. Oczywiście też ma znaczenie, ki-, z kim jesteśmy w drużynie. E, mamy dobry, naprawdę dobry team do tego trybu. E, kwestia, czy tutaj przeciwnicy, e, pójdą, e, do mnie. Oj, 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 zostałem szybko wyeliminowany. Mm. Mam takie wrażenie, że jakby tu cała moja drużyna poszła razem ze mną na tą bazę przeciwnika, e, to nie mieliby żadnych szans. E, ja z tym, że tak powiem, obecnym teamie, e, nie mogę za bardzo dużo zrobić. E, o, teraz już jest w miarę w porządku. Teraz muszę po prostu starać się tego... E, no jeszcze jedno uderzenie, dobrze, udało się. E, problem jest taki, że, e, przeciwnicy mają dużą przewagę, e, i będzie nam to ciężko, że tak powiem, odrobić. Chociaż jeszcze jedno uderzenie, będziemy mieli tyle samo. E, dobra, ja sobie teraz tu ucieknę. Mam nadzieję, że moi sojusznicy mi tu pomogą. E, tutaj jest El Primo versus El Primo, ale widzę, że nasz El Primo ma dużo niższy level, e, ale i tak sobie dobrze, że tak powiem, radzi. Ajajaj, mój, do, mój duży błąd, mój duży błąd. I przez ten błąd możemy tutaj chyba przegrać, e, bo zostało nam tylko dziewiętnaście procent, e, nawet czternaście, nawet dziewięć, e, ale, ale tutaj jest El Primo z drużyny przeciwnej. Nie wiem, czy uda nam się to obronić. Udało nam się. E, tu, ojajajajaj, zablokowałem jego ultimate. E, no nie wiem, no nie wiem, chyba nam się nie uda, bo tam widziałem, że szedł e, Bull z drużyny przeciwnej. To będzie naprawdę na styku. E, uda nam się, uda nam się, wygrywamy to spotkanie. E, cóż za fantastyczny teamplay. E, naprawdę to spotkanie było, mm, że tak powiem, na skraju. Niedużo brakowało, abyśmy przegrali.
Ale udało nam się wygrać to spotkanie e, i kolejna wygrana wpada na nasze konto. E, widzieliście, że różnica leveli była dość spora. Nasz, e, nasz El Primo miał pierwszy level, więc naprawdę bardzo fajnie, że udało nam się to wygrać. Słaba bateria, e, nie przejmujemy się tym. E, myślę, że nawet słaba bateria nie będzie w stanie nam zaszkodzić, abyśmy wygrali. E, teraz widzicie, że z drużyny przeciwnej znowu e, e, El Primo ma niski level, e, więc, e, że tak powiem, oliwa sprawiedliwa. Oj, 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 zostaliśmy po prostu wysadzeni w powietrze. E, ale mamy póki co przewagę. E, zobaczymy, jak to będzie dalej. Ja tutaj tego El Primo powinienem, e, przynajmniej w teorii pokonać, ale no właśnie, no właśnie, popełniam duży błąd e, i ten duży błąd może nas kosztować nawet zwycięstwo. E, ale lecę do przodu, lecę do przodu, e, nie mam co się zastanawiać. No niestety, no niestety, e, nasza drużyna nie była w stanie nic zrobić. E, zobaczcie, znowu ja mam szósty level, e, piąty, e, Nami. E, no, nie do końca jest to zawsze w porządku. E, mój, moja drużyna chce grać ponownie. No, spróbujmy ponownie. Chociaż nie jestem przekonany co do tej kompozycji. E, drużyna przeciwna znowu ma, e, że tak powiem, lepszą, lepszy ten team. No ale gramy, gramy. Mm, trzeba zaufać mojej, mojej drużynie ponownie. E, jak widzicie, tamta drużyna e, atakuje, tak jak i my. E, miejmy nadzieję, że... O, oni tu przyszli. Więc w sumie nawet lepiej do nas, lepiej do na, dla nas chyba. E, no ale jak widzicie, oni mają naprawdę dużo damage'a. Ja mam teraz ultimate'a, mogę tutaj wbić sobie w tego Rico. E, powinniśmy go wy... No, przynajmniej powinniśmy go w teorii wyeliminować, ale nie udało nam się. E, ale mamy teraz, e, że tak powiem, czystą bazę. Mo- możemy zadawać e, trzy tysiące obrażeń poprzez jeden atak. E, jeżeli tutaj drużyna mi nie pomoże, to będzie naprawdę ciężko. Oj, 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 ten ultimate nieudany, ale wygrywamy. O dziwo wygrywamy. Nie wiem, jak do tego doszło. E, drużyna przeciwna naprawdę miała e, zadymiarzy, którzy zadają, zadają bardzo dużo obrażeń. Mimo to udało nam się wygrać. No i kolejna wygrana wpada na nasze konto. Lecimy kolejne spotkanie. Zmieniłem sobie kompozycję. Mamy teraz Penny oraz Pamkę w drużynie. Zobaczymy, czy przyniesie nam to kolejną wygraną, czy raczej wręcz przeciwnie. Tutaj widzę, Jessie idzie na czołowe, że tak powiem, ze mną. Ja ją tutaj muszę troszeczkę poobijać.
Jeszcze jedno. O właśnie, o teraz jest perfekcyjnie. E, kwestia, że e, nasz, nasz, nasz safe też jest dosyć poważnie obijany e, i nie wiem, co z tego będzie. Nie wiem, kto, e, że tak powiem, lepiej na tym wyjdzie. Mamy chyba w drużynie A F K, e, bo nasza Pamka, o, dopiero idzie. No niestety, mieliśmy w drużynie e, gracza, który A F, e, był A F K i przez to właśnie przegraliśmy. No niedużo brakło, niedużo brakło, abyśmy to wygrali, no ale niestety gracz A F K to zazwyczaj porażka. Szkoda, że nie można tych graczy reportować. No i nic, myślę, możemy otworzyć sobie skrzyneczkę na sam koniec. Skrzynka zadymiarza w środku, czternaście monet, o pięć punktów mocy dla Maxa, jeszcze tylko dziesięć i będzie kolejny level, oraz punkty mocy dla Karla. No i otwieramy sobie dużą skrzynkę, a w dużej skrzyni, skrzyni mamy pięćdziesiąt monet, punkty mocy dla Rico, punkty mocy dla Poco oraz punkty mocy dla Gale, dla Galego, można powiedzieć. Zobaczcie, ile możemy już zrobić ulepszeń. No ale oczywiście potrzebujemy monet dla naszego Maxa, żeby wbić mu już niedługo dziewiąty level. No i dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Do następnego. Cześć!